Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kotlety mielone z piekarnika. Potrzebować będziemy czterdzieści deko zmielonej łopatki, jedną dużą łyżkę koncentratu pomidorowego, szczyptę ulubione zioła, w moim przypadku jest to bazylia, sól i pieprz oraz cebula i dwa ząbki czosnku. Cebulę i czosnek ścieram na tarce o dużych oczkach i masę mięsną należy bardzo dokładnie wyrobić. Czosnek ścieramy na tarce o drobnych oczkach. Tak, i już mamy starte i teraz bardzo, bardzo dokładnie należy wyrobić. I uformujemy kotlety. Przełożymy do naczynia żaroodpornego. Sobie jeszcze solą i pieprzem. I później kotlety zalejemy sosem i będziemy piekli około czterdziestu minut w stu osiemdziesięciu stopniach. No, musimy spróbować masę mięsną. No, jeszcze troszeczkę. Mięso musi być dobrze doprawione, aby miało odpowiedni smak. Tak. No już myślę, że jest idealnie wyrobione i formujemy kotlety. A wierzch, tak jak już mówiłam, zalejemy sosem. Tutaj jeszcze sobie tak troszeczkę spłaszczymy. Nadamy kształt. Oczywiście składniki możemy sobie zwiększyć. I teraz ja ser mam w plasterkach, więc ten ser muszę pokroić i połączę z jajkiem i majonezem i zaleję kotlety. Już nie będę solić, ponieważ ser ma swój smak i nie chcę, żeby potrawa była przesolona. Tak.
I teraz jajko dajemy do majonezu i mieszamy i łączymy z serem. No chyba lepiej by było to łyżką połączyć, no ale dodajemy ser i całość łączymy. I zalewamy kotlety. I tak jak wspominałam, kotlety powędrują do piekarnika. Tak to wygląda. I na każdy kotlet kładziemy porcję sosu. Pokrywamy całą powierzchnię. I tak przygotowane kotlety wędrują do piekarnika. Tak wyglądają kotlety mielone z piekarnika. I tak oto wyglądają mielone z piekarnika. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Kotlety mielone z piekarnika.